W systemach z wkręcanym tłoczkiem, żeby go wysunąć do regeneracji albo nasmarowania, możemy użyć dźwigni ręcznego. Można wypiąć sprężynę albo zastosować dźwignię. I tłoczek się wysuwa. Do wkręcania wydrukowałem taki przyrząd. Naciskamy i kręcimy. Nawet nie potrzeba było dużego nacisku ani siły obrotowej, żeby to wkręcić. I nawet osłona przeciwkurzowa wskoczyła na miejsce.